Ja się natomiast nie wycofuję. Zatem, Szanowni Państwo, w pierwszej kolejności poddam pod głosowanie poprawkę numer 1. Przypomnę tylko, że ta poprawka numer 1 dotyczy załącznika numer 3 do uchwały budżetowej i proponuję, aby w dziale 600 rozdział 60 014 zamiast zapisu inwestycja poprawa bezpieczeństwa przy drogach powiatowych na terenie gminy Łukowica, opracowanie dokumentacji powstał, zamienić na zapis inwestycja budowa chodników przy drodze powiatowej nr 1580K Zalesie Olszana w miejscowości Mończyska, odcinek drugi w kilometrze od trzeci do czwarty. Oczywiście chodzi o projekt. Proszę o przygotowanie panelu do głosowania. Proszę bardzo, Szanowni Państwo, kto jest za przyjęciem poprawki zaproponowanej przeze mnie, jeżeli chodzi o budowę chodników w Mończyskach? Kto jest za? Kto jest przeciw? I kto się wstrzymuje? Szanowni Państwo, mamy taką sytuację. Poprawka jest zwykłą większością głosów. Zgadza się, Panie radco prawny? Mamy taką samą liczbę głosów za i przeciw. W związku z tym, że nadal obowiązują zapisy statutu dotyczące, że w przypadku równej liczby głosu decyduje głos przewodniczącego, stwierdzam, że poprawka została przyjęta.
Ja bym prosił o komentarz pana mecenasa.
W świetle już dwukrotnie zajmowanego przez wojewodę stanowiska, no, dopuszcza się pani naruszenia bezwzględnie obowiązujących zasad. Statut nie ma prymatu nad przepisami ustawowymi, w związku z tym no, mogę tylko wyrazić zdziwienie, że podjęła pani taką decyzję.
Szanowni Państwo, to w takiej sytuacji, jeżeli jest ona faktycznie niezgodna, to pewnie organ nadzoru zakwestionuje i wycofa najprawdopodobniej, unieważni zapis tutaj tego załącznika numer 3. Dlatego ja jestem tak zdeterminowana, Szanowni Państwo, żeby ten chodnik powstał w Mończyskach, że zostawię tutaj, jak przed chwilą powiedziałam, że została poprawka przyjęta. Jeżeli organ nadzoru unieważni, no to będziemy wiedzieć, że zostało unieważnione i zapis ten nie będzie obowiązywał.
Pani Przewodnicząca, pozwolę sobie tylko na jedną uwagę, że Pani determinacja jako radnej nie uprawnia do naruszania obowiązujących zasad przez panią jako przewodniczącą.
Szczyt hipokryzji, szczyt hipokryzji.
A proszę mi powiedzieć, panie radco prawny, który dokładnie artykuł jakiej ustawy stanowi, że w przypadku, że nie ma takiego, że nie ma takiego zapisu, że zdecyduje głos przewodniczącego.
Pani przewodnicząca, pani doskonale zna najnowsze, będące reakcją na to wystąpienie o zajęcie stanowiska przez wojewodę i nadzór prawny co do zgodności z prawem utrzymywanego zapisu statutu, z czego wynika ta bezwzględność co do braku możliwości korzystania z takiego uprawnienia i istniejące orzecznictwo sądów administracyjnych, więc myślę, że pytanie o wskazanie przepisu no jest co najmniej no niezrozumiałe przy tym poziomie wiedzy, jaki pani ma, a co do której ja nie mam wątpliwości.
Nie ma żadnego przepisu, który wprost by regulował tą kwestię. Niestety. Taka jest prawda. Natomiast tutaj, a poza tym kwestia jeszcze nie została wyjaśniona. Nadal to gdzieś zawisło. Więc będziemy to po prostu wyjaśniać.
Pani przewodnicząca, to nieprawda, że ta kwestia nie została wyjaśniona. Wojewoda jednoznacznie wezwał panią jako przewodniczącą do niezwłocznego podjęcia działań zmierzających do wyeliminowania ze statutu tego zapisu.
Była ku temu okazja, była.
Ale doskonale też pan wie, że korespondencja nadal trwa w tym zakresie i to nie zostało do końca wyjaśnione. Dlatego, tak jak powiedziałam, mając na uwadze to, że może pojawić się takie rozstrzygnięcie nadzorcze, ja stwierdzam, że poprawka została przyjęta.
Przewodnicząca, może szybciej by było nasz statut uaktualnić.
Proszę Państwa, to jest tak, jakby wszyscy mogli jechać na zielonym, ale tylko jedna osoba może na czerwonym. No naprawdę, sorry.
Ale ja panu nie udzieliłam.